O, raz, dwa. No dobra. Cześć, jest 14 kwietnia, środa i pada śnieg. <laughs> No nie tak sobie wyobrażałem połowę kwietnia, myślałem, że będzie 15 stopni i więcej tylko. Ale cóż, jedyne co można zrobić, to chyba <laughs> tylko zaakceptować. Dzisiaj dość szczególny dla mnie dzień. Nic wielkiego, ale dość symboliczny dla mnie, dość szczególny dzień. Oprócz tego, że Jagoda dzisiaj właśnie skończyła 1,5 roku życia, to wydarzyło się jeszcze coś. I w tym momencie miała się pojawić taka animacja niczym 20th Century Fox, ale jest w tym tyle zabawy i tyle się to renderuje, <laughs> że zrezygnowałem niestety. Otóż odcinkiem, który w tej chwili nagrywam, a ty go w tej chwili oglądasz, przekraczam 50% założonego na początku celu. Cel był 365 dni z rzędu vlogować, nagrywać i wrzucać do internetu odcinki na ten kanał YouTube'a, czyli właśnie vlogować. I właśnie ten odcinek, 183, to 50% z kawałkiem tego celu. Więc <laughs> udało mi się wejść pod górkę, teraz już tylko z górki. I tak jak wcześniej mówiłem, fizycznie niewiele się zmieniło. To po prostu zmiana w mojej głowie, bo tak jak chyba u większości ludzi, jeżeli realizują jakiś cel, z którym nie do końca się czują dobrze, to kiedy widzą, że połowę zrobili, to mają właśnie to poczucie, że teraz to już będzie z górki. A więc po kolei rzeczy, które uważam, że udało mi się osiągnąć właśnie dzięki temu vlogowaniu. Otóż pierwsza rzecz to nie stresuje mnie już nagrywanie i myśl o publikowaniu oraz sama czynność publikowania. To już osiągnąłem dość dawno temu. Wydaje mi się, że po około 3 miesiącach, może 4, miałem już taką swobodę, czy też raczej może nie miałem stresu związanego z takim nagrywaniem i publikowaniem. Do dzisiaj zdarza się, że nagrywam wielokrotnie jakąś scenę, czyli powtarzam ujęcie, żeby wyszło nie tragicznie, <laughs> żeby nie było widać, że strzelam jakąś bańkę ustami albo coś takiego. Ale nie stresuje mnie już ten cały proces. Ponadto zauważyłem jedną, wydaje mi się, cholernie istotną rzecz. Otóż ostatnio zaczęło mnie to vlogowanie bardziej bawić. Bawić w tym sensie, że gadam sobie już tak na luzie, nie tylko nie stresuję się, ale gadam na luzie. I wydaje mi się, że to będzie dość istotna rzecz przy tym, jak będę tworzył treści dla różnych grup docelowych, czy to z zakresu zarządzania, czy marketingu. Więc jaram się tym, że mam z tego radochę, że czuję się jeszcze bardziej swobodnie, bo brak stresu to jedno, ale teraz jeszcze no właśnie tak bardziej <laughs> swobodnie. <laughs> A tak w ogóle to wpadłem na pomysł, jak zmniejszyć stres związany z publikowaniem stories na Facebooku. Pomimo tego, że nie udało mi się zrobić tej wstawki 20th Century Fox, tej takiej animacji z reflektorami, gdzie były takie złote napisy, to pokusimy się o oscarowe podziękowania. <laughs> Po pierwsze, Agnieszka, dziękuję Ci bardzo za to, że na początku tej mojej przygody z vlogowaniem Ty mnie tak dopytywałaś o to vlogowanie i rozmawialiśmy sobie i oglądałaś każdy odcinek. Mogłem się troszeczkę wygadać. To z pewnością mi pomagało emocjonalnie radzić sobie z tymi pierwszymi odcinkami, pierwszymi jakby doświadczeniami z vlogowaniem. Po drugie, Janek, <laughs> ty w pewnym momencie można powiedzieć, że do mnie dołączyłeś, tak to odbierałem w tamtym momencie. Zacząłeś też vlogować, więc vlogowaliśmy sobie razem, <laughs> chociaż osobno i fajnie było, naprawdę cieszyłem się, że to robisz, że jakby mam kogoś, z kim równolegle mogę to robić i wymieniać się spostrzeżeniami, pogadać o tym procesie. To było też bardzo pomocne dla mnie i po prostu fajne było robić coś w pewnym sensie z kimś. Do teraz dajesz mi feedback na temat tego, co robię na tym vlogu. Do teraz, pomimo że chyba nie oglądasz codziennie, to chyba oglądasz każdy odcinek i też doceniam, dajesz mi o tym znać, opowiadasz o tym, jakby nawiązujesz do tego, o czym mówię w tych różnych odcinkach i to jest cholernie fajne. No i dajesz mi też właśnie różne wskazówki, różne spostrzeżenia. Na pewno nie ze wszystkimi się zgadzam i nie ze wszystkich korzystam, ale wszystkie doceniam. Bardzo Ci dziękuję za Twój wkład, za Twoje chęci, za Twój czas przede wszystkim. Paweł, no nieraz <laughs> mówiłem o tym, że vlogowanie nie jest wcale takie wygodne dla mnie ostatnio i w szczególności w tych chwilach zwątpienia Twoja aktywność na tym vlogu pomagała mi przestać wątpić i dalej to robić. Także bardzo Ci dziękuję. Jesteś <laughs> absolutnie najbardziej aktywnym odbiorcą tego vloga. Bardzo Ci za to dziękuję. A, jeszcze jedna osoba. Ta osoba w ogóle sprawiła, że zacząłem vlogować. No gdyby nie jej upór, to bym nie zaczął i w pewnym momencie bym przerwał vlogowanie i tą osobą <laughs> jestem ja.
Niczym Snoop Dogg muszę podziękować sobie za to, że to zrobiłem. Dlatego, że pomimo, że gadam bzdury na tym vlogu, no sam słyszysz, sama słyszysz, co gadam, o czym gadam, to jednak zauważam dla siebie wartość tego całego procesu vlogowania i myślę, że jeszcze w ciągu tego kolejnego pół roku też sporo zyskam, bo pomimo tego, że ta lista dobrych rzeczy jest taka krótka, wymieniłem w zasadzie tylko dwie rzeczy, które no jakby zyskałem dzięki temu vlogowaniu, to wartość tych rzeczy myślę, że jest bardzo duża. Jeszcze nie jest wymierna, ale myślę, że niedługo będzie wymierna. No dobra, ale jest już 18:20 i będę się powoli zbierał do domu. Co prawda jestem tutaj od 12, w związku z tym niewiele zrobiłem dzisiaj, bo między innymi godzinę straciłem z kawałkiem chyba na próby zrobienia tej animacji filmowej do tego odcinka takiego pseudo-jubileuszowego, januszowego. <laughs> I no, na szczęście wypchnąłem kolejną formalność. Ustaliłem z tą osobą <laughs> operacyjną, że od jutra startujemy pracę. Rozmawiałem przed chwilą też z osobą decyzyjną, z członkiem zarządu z tej firmy, w której mam świadczyć usługi doradcze, że jutro mi napisze w mailu, że potwierdza warunki. Zobaczymy, czy to zrobi, bo szczerze mówiąc nie jestem zupełnie pewien. No i tyle. Do jutra.